Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem jedrek85, a to jest Minecraft, moja seria Minecraft DNS Multipack. Tak, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tworzeniem zaawansowanych urządzeń Industrial Crafta. Na pierwszy ogień tworzymy sobie coś takiego jak Induction Furnace. Do jego stworzenia potrzebujemy przede wszystkim, już Wam mówię, Basic Machine Casing, dwie carbon plate'y i dwa razy Advanced Alloy. Carbon plate'y tworzymy w następujący sposób. Przepalamy sobie węgiel, znaczy dokładnie to maceracimy go. Następnie z czterech węgli tworzymy sobie jeden taki raw carbon fiber. No jak widzicie, z dwóch raw carbon fiber tworzymy sobie raw carbon mesh. Potrzebujemy tego aż dwie sztuki. Następnie potrzebujemy to, chwilkę jeszcze, sekundka. Dokładnie sprawdzić, jak to tam szło. W kompresorze, tak. Musimy to dać do kompresora i teraz będziemy mieli dwie płytki karbonowe. Tutaj w Metallurgic Infuserze właśnie już musimy sobie przerobić troszeczkę, pulweryzować troszeczkę tin ingotów, żeby naładować tutaj troszeczkę bardziej ten pasek i będziemy tworzyć po prostu brąz. Brąz będziemy tworzyć copper ingotów. Tak jak tutaj to wygląda. Ekstraktor nie. Już mamy jeden carbon plate, już drugi nam się też kończy. Ok, 4. Dorzucimy jeszcze 4. Ok. Teraz raz, dwa, cztery. No, 4 na wszelki wypadek sobie spróbujemy zrobić. Myślę, że powinno się to udać. Tak, mamy brąz ingot. No, nawet będziemy, no, moglibyśmy więcej tego zrobić. Aczkolwiek więcej nie potrzebujemy. Jeszcze raz Induction Furnace. Teraz tak, Advanced Alloy tworzymy w następujący sposób. Ironowa płytka, płytka z tinu i płytka z brązu. Dobra, 3 i 4. Ogólnie to co jest całość. Ile tam jeszcze zostało tego? Dobra, dość sporo. Więc jest ok. Teraz musimy tylko sobie wziąć odpowiednie narzędzie. I będziemy teraz właśnie przerabiać na płytki.
Aj. A nie no, okej, dobra. Forge Hammer. Teraz, o, od razu możemy sobie płytki z teamu zebrać. I następnie jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Cztery płytki. A nie to, to. Cztery ironowe. I teraz to wszystko po prostu razem połączymy, tylko bez tego. No i proszę bardzo, mamy mix ingot. Gdzie są te? O, tutaj mamy. Teraz tak musimy sobie sprawdzić, które tam dokładnie byśmy... A nie to. Jeszcze raz. O, Advanced Alloy. Aha, i to do kompresora wrzucamy. Więc do nie, ekstraktor, kompresor. Wrzucimy sobie dwie. Chociaż nie kojarzę, żeby tutaj było potrzebne coś więcej takich właśnie rzeczy. Dobra, klej. Dobra, to byłoby tutaj tyle. Dobra, jedną płytkę mamy. A właśnie, musimy sobie wziąć Basic Machine Casing. I jeszcze tutaj raz. Będziemy mieli Advanced Alloy. Nie wiem, czemu to nie jest płytka, no ale... Czemu to się płytka nie nazywa, no chociaż nieważne w sumie. I teraz będziemy mieli Advanced Machine Casing. Ale potrzebujemy jeszcze stworzyć Automatic Furnace, czyli Iron Furnace. To tworzymy 5 płytek żelaznych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, piecyk mamy, ok. Już sobie tworzymy te płytki. To jest nam już niepotrzebne. Piecyk mamy. Proszę bardzo, mamy tutaj ten piecyk. Electric Furnace. Dwa redstone i jeden podstawowy Electric Circuit. Dwa redstone, ok. To wkładamy tak. Już mamy. Dobra, teraz musimy sobie spojrzeć, co potrzebujemy jeszcze do Induction Furnace. I tutaj copper ingoty. Raz, 2, 3, 4, 5.
Chyba nie tak to miało być. Że jeszcze jeden. Bo czegoś nie pamiętam. A jeszcze jeden. Co jest? O, mamy Induction Furnace. Postawimy go sobie od razu nad tym piecykiem. Czym on się... Aha, tylko teraz troszeczkę zrypałem. Czy tutaj... Chwilkę, muszę spojrzeć, że tutaj mamy klucz do tego. Electric Hole. Nie. Chociaż. Tak wydaje mi się, że się tworzyło też klucz, żeby to wszystko zebrać. Są te wszystkie narzędzia śmieszne. Gravitule. Nie widzę, szczerze mówiąc. Jak się, to zaraz to zepsuję. Ale dobra. Zrobimy to jeszcze troszeczkę inaczej. Postawmy sobie na górze może... Niech będzie ta biała wełna. Patyki mamy. I tego też mamy. Chodzi o to, że... Nie, no nie to, nie wełna. Ona będzie dramatycznie wyglądała. O. Ten cobblestone. Tutaj damy sobie tą dźwignię. O co chodzi? Że po prostu jak to będziemy teraz przepalać, zablokujemy sobie tą dźwignię i ciepło, które się tu nagromadzi, będzie po prostu cały czas trzymało i od razu będziemy mieli szybsze przepalanie naszych rzeczy. Pokażę to na przykładzie kobla. Początkowo to będzie trwało dość długo, bo zanim się ten piecyk nagrzeje, no to chwilka minie. To już mamy, widzicie, że już energia z generatora ucieka. No bo też ucieka z MFE energia. Tak, tego co musimy przypilnować, ponieważ jeżeli tak nie zrobimy, to nam się przepali. Ciepło nam wtedy ucieknie i nie zdążymy sobie tego zablokować. Ale dobra, spójrzmy może, co tam jeszcze mamy z tych zaawansowanych urządzeń, które by nas mogły zainteresować. O, nawet nie zaawansowane, a zwykłe urządzenie. Czyli będziemy potrzebowali tak. Tworzyć kompresor. A to tworzymy Basic Machine Block, 6 stone'ów i Basic Circuit.
Dobra, więc sobie od razu stworzymy. Basic Machine Block. Widzicie, że już przyspieszyło troszeczkę. Jeszcze raz na to spójrzmy. Automatic Compressor i 6 stone'ów. Dobra, bierzmy to. Właśnie, bo tu było 11, więc teraz musimy zrobić jeszcze jeden myk. Bierzemy to. I to rozdzielimy tutaj między te dwa miejsca. O, żeby nam już ciepło po prostu to nie uciekało. Jeśli to przepali, stone nasz, że tak powiem, nigdy za dużo. Basic Machine i dobra, Automatic Compressor. Teraz było to w ten sposób. Tutaj dwie iron plate'y. Dobra. Dwa. A to stworzymy tutaj. Dwa iron plate'y. I na górze jeszcze musimy mieć glowstone. No dobra. Będzie trzeba iść do piekła, szczerze mówiąc. Dobra, Automatic Recycler i Recycler. To jest kolejne urządzonko, które sobie podepniemy a tutaj. W ogóle to możemy już to zablokować tą dźwignię. To już nam chyba nie powinno to uciekać. Tak, widzicie, ciepło się nam trzyma. To ono będzie rosło. Tak, nawet nam rośnie. To jest taki drobny patencik. To pewno przyszłość dla osób, które nie wiedzą, że można właśnie tak zrobić. Zresztą sam się z tym dość długo męczyłem. To nie tutaj. To narzędzie tutaj. Tak samo uniwersalny kabel. Chociaż to nam się jeszcze w sumie przyda. Tutaj jeszcze zrobiłem jedną rzecz. Stworzyłem sobie Magma Crucible, który nam przerabia z kobla Czy z jakichś innych rzeczy porabia nam to po prostu wszystko na lawę. A tak jak widzicie, służy nam do zasilania naszego geotermalnego generatora. Tak, ale żeby zasilić to, ten Magma Crucible oraz żeby zasilić dodatkowo jeszcze Metallurgic Infuser i Pulverizer, musiałem stworzyć turbinę wiatrową, którą postawiłem na górze. Ale teraz chciałbym jeszcze zrobić jedną rzecz. Może jeszcze coś skraftuję, chociaż problem w tym, że już nie mamy ani Basic Machine, ani Advanced. Więc tym się po prostu zajmiemy troszeczkę później jeszcze. Thermal Centrifuge też będę chciał stworzyć. Bardzo przydatne urządzonko w przyszłości, ale to w przyszłości, znaczy niedalekiej przyszłości. Będę chciał tutaj dość szybko, znaczy szybko, nie szybko, będę chciał po prostu ogarnąć tutaj ten temat z tymi urządzeniami. Plate Bending Machine. Lipka, bo to będę chciał to jeszcze troszeczkę inaczej przerobić, żeby tutaj z tyłu były kable, a tutaj tak jak, tak powiem, jest. O, ten deseń. Dobra, i tutaj byłby ten koniec. Zwykły generator bym przesunął tutaj do przodu. Tam byłoby tutaj. O, tak sobie to po prostu obudujemy. Bo tutaj byłyby wszystkie urządzenia. Ale okej, chciałbym zrobić jeszcze jedną rzecz, ponieważ widzicie, tutaj z tyłu mam dość taki duży rozgardiaż. To chciałem to tutaj z wami troszeczkę przerobić. Dobra, chisel do ręki. Crafting table. Dobra, craftinga tutaj rzucimy. Po prostu będę chciał to zrobić w ten deseń, że tutaj ten kabel puścimy jeszcze troszeczkę głębiej, żeby nam to nie przeszkadzało. Chwilka, to jest mechanizm. W mechanizmie też był jakiś klucz. Był jakiś klucz, żeby to wszystko rozmontowywać. Oczywiście nie widzę tutaj.
Czego sobie przypominało klucz lub jak to woli wręcz. Dobra, może jestem ślepy, ale naprawdę, moi drodzy, nie widzę. Więc będziemy to rozwalać siekierką. Ponieważ jest ona dość skuteczna tutaj w tym wypadku. Tutaj zrobimy to w ten sposób, że muszę jeszcze wziąć te kable. A to już puścimy tutaj u góry. A nawet nie tak daleko. Tu jest o jedno za daleko. Można to zrobić w taki sposób, że o, do tego miejsca to będzie się po prostu energia już sama rozchodziła. Tutaj wydobędziemy sobie jeszcze troszeczkę tych surowców. Potem to zabudujemy. Ok. Tak, tak mówiłem, po prostu chcę to troszeczkę też z wami pobudować, poprzerabiać. Tu takiego właśnie rozgardiaszu nie było. Już też troszkę widzieli, jak to się tutaj wszystko zmienia. To też tutaj złożymy. Teraz zobaczymy, jakie tu mamy surowce w tej naszej okolicy, bo naprawdę na to jeszcze nie patrzałem. Tędy sobie ten kabel pójdzie. Czasami lubię te kable właśnie mieć tak, że tak powiem, bardziej na wierzchu i mieć do nich jakiś tam dostęp. Właśnie. Te kable również wytniemy. Tak to ujmę. I puścimy je tędy. No nie mogłem wam pokazać niestety, jak tam to tworzyłem, znaczy ten wiatrak, dokładnie turbinę wiatrową. Więc postanowiłem, że wam pokażę, jak tutaj to troszkę przerabiam. Tutaj jeszcze to sobie, no proszę, jeszcze nam żwir spadł. No, żwir też się, że tak powiem, przyda. Dawaj petroleum. Także właśnie zrobię sobie takie na trzy wysokości, żeby to jakoś też właśnie wyglądało.
To znaczy będzie taka drobna lipka i zrobimy sobie tutaj, tutaj, tutaj damy tak było. Podłogę potem zrobimy taką właśnie dalej dirtową. Tutaj dość fajnie wygląda. Ale chciałem stworzyć jeszcze jedną rzecz. A mianowicie drzwi, ale tutaj gdzie będą te ble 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 ble. O, Carpenter Door. I to tworzymy aha, jeden ten dookoła patyki. Będziemy musieli sobie stworzyć troszeczkę patyków. Potrzebujemy tego 6. Sprawdźmy, ile wychodzi z jednego. Po prostu nie pamiętam. 5. Czyli jeszcze 8 patyków. Mamy 10, czyli będą jeszcze te jedne drzwi. Dlaczego one mi się podobają? Ponieważ można zrobić taki drobny myczek. Pakujemy to tutaj jeszcze tak. I to też zabudujemy. A tutaj teraz weźmiemy to chisel. I to było, kilka, spójrzmy na numer tego. 3, 8, 3, 4 i 2. 3, 8, 4 i 2. Ok. Damy to tak. O, to już się zgadza, jest C. Teraz patrzcie na to. Bardzo mamy drzwi wpasowane do naszego pomieszczenia, do naszych ścian. Tutaj mówię, to jeszcze tutaj przerobię. Tutaj również to. Ten kabel ogólnie może zrobimy to teraz. O, za dużo. Za dużo tego chciałem wyciąć. Aha. No to myślałem, że nie będę musiał się bawić właśnie w tworzenie jakiegoś tam dodatkowego zasilania do Magma Tour Cable. Aczkolwiek niestety, ale się myliłem. Więc teraz to po prostu załatamy. Żeby nie było śladu Po tym wszystkim. O, gdzieś tam pająka słychać. Totalny wypas. Tutaj te drzwi właśnie też je zróbmy tak, żeby one się zbytnio nie rzucały w oczy. Jeszcze potem będę musiał sobie suficik zrobić, ale to już innym razem. Tutaj tam z tyłu. Aha, dobra. Te rury damy tutaj. Myślę, że będą na półeczce, będą lepiej wyglądały, aczkolwiek jednak jak się okazuje, ta półeczka jest troszeczkę niepraktyczna tutaj. To potem, tak mówię, to już tutaj przerobię. W ten sposób chyba. Będzie to lepiej wyglądało. Dobra. To byłoby na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. W kolejnym będziemy się dalej zajmowali modyfikacją Industrial Craft. Będziemy po prostu tworzyli dalsze urządzenia i będziemy z nich korzystać, ponieważ większość polega na tym, że bez stworzenia jednego urządzenia nie stworzymy innego. Tak to właśnie działa. Ojoj. Coś popsułem, już wiem co popsułem, ale to akurat nie jest problem. Więc po prostu ogarniemy sobie tą modyfikację do końca. Następnie przejdziemy do kolejnych modyfikacji, które mogą nam się tutaj przydać w tej naszej podziemnej fabryce. Nie wiem, co to dokładnie będzie, aczkolwiek to jest po prostu taki kompleks typowo podziemnej fabryki. Więc jeszcze raz, moi drodzy, dzięki za uwagę. Jeżeli wam się film spodobał, dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie film do ulubionych. Udostępnijcie go znajomym. Zapraszam was również na moją stronę gier, mój profil Google+, gdzie znajdziecie wiele świeżych informacji właśnie z mojego świata gier. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Cześć, papa, na razie.